Mam i...
Oh shit. Here we go again.
Uwiel uwielbiam tą wstawkę, uwielbiam, uwielbiam po prostu tą wstawkę. Kupiłam to za dziewięćset złotych i jest to skandalicznie wysoka cena, ale tyle sklepów dodało to za tysiąc sto, tysiąc złotych, że pomyślałam, ej, dziewięćset, dziewięćset, dziewięćset to nie jest źle. No ale to było bardzo, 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 bardzo zawyżone. Da się kupić tego S P C K taniej. I mi niestety się nie udało, ja stwierdziłam, że kupię sobie ze sklepu, no i, no i mam, no i ten sklep chyba potem obniżył cenę nawet tego. I jestem po tym, jak wszyscy duzi twórcy chyba, albo większość dużych twórców już otworzyła. Więc przejdź... A! Dobra, fuck up. Okej, otwórzmy to jeszcze raz. I mamy! Mamy kartę promo, koszulki, deck, matę i boosterki. Ja to sobie wszystko wyciągnę. Tutaj nie ma nic więcej do pokazywania, więc... Ale samo pudełeczko śliczne, samo pudełeczko jest śliczne. My zaczniemy sobie od maty i jestem przekonana, że wszyscy to już widzieli. Ja tylko tego nie widziałam na żywo, więc... Dum, dum, dum. <laughs> Przepiękna. To jest najpiękniejsza mata, jaką mam. Ta z Rapidashem, no ta ją bije na głowę. Po prostu jest przepiękna. Jejku. Wygląda niesamowicie, jest prze, prze, przepiękna. Musiałam zerknąć w aparat, czy na pewno wszystko wyłapuje. Jest, yy, są koszuleczki, jest deck holder i on jest taki, kurczę, fikuśny, puszysty. Ja sobie mam taki, wiecie, obskurny, plastikowy, nic specjalnego. A to jest, o, to jest, to jest urocze, to jest słodkie. Fajne, milusie. Tylko podobno ludzie mają takie z pikaczem i wszyscy, co... Wszystkich, co znam, a mają to z pikaczem, mówią, że dosyć szybko się niszczy i żeby raczej sobie mieć to na pamiątkę, a nie tyle co używać. No zobaczymy u mnie, jak będzie, bo pasuje do mojego takiego kompletu, e, z którym chodzę grać. Rzecz, z której cieszę się najbardziej. I ona nie jest w ogóle w żadnej folice zapakowana, co jest. Ale okej, mamy moją kartę promo i moja karta promo jest okropnie ścięta. Mam najgorszą, najgorszą kartę promo. Widzicie, jaka jest tutaj duża? I jeszcze ma... Nie, to są jakiś brudek, ale widzicie, jak ona jest okropnie ścięta. Stałam taką średnią, ale jest prze, przeurocza. To jest taki torcik, widzicie, jest kiwi, jakieś truskawki. No ale no duży ma ten dół. Grunt, że taki kolorowy to może. To będzie ładnie wyglądał w albumie. No dobra. A, jeszcze kodzik.
Kodzik, kodzik. Ja sobie potem wsadzę to w koszulkę. Na razie nie będę koszulkować, położę sobie za to na macie. Tutaj będą dropy. Ok, jeżeli chodzi o filmiki, których, które oglądałam, to poleciał na zagranicznym YouTubie Crispin, poleciały jakieś złote Pikacze, osobie z mojego miasta, która chodzi na turnieje do miejsc, w których ja chodzę, też wyleciał złoty Pikacz, więc no to są najlepsze dropy, jakie widziałam. Jest jeden taki zagraniczny komentator, który bodajże wyciągnął dwa Umbreony. No ale zobaczymy, jak będzie u mnie. Tych jest, czekajcie, pięć, sześć, siedem, dwanaście, trzynaście, piętnaście, dobra, nie oszukali mnie. piętnaście, jest piętnaście. No i zaczniemy sobie otwierać, co mi ten Prismatic. No, średnio wchodzi. Obdarował mnie czym? Ym, dwoma maskami i, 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 i złotym Terapagosem, więc no tak, całkiem, całkiem. O, tu mamy Ace Peka, dobra, Buddy Buddy Puffin i mamy Treasure Tracker, więc spoko. O, i mamy od razu Habanberry, e, kolejny dropik i Umbreona Reverse. I jeszcze energię, i kodzik. O, zobaczcie, ile fajnych rzeczy. No tutaj, powiem wam, elegancki booster. Odłożę sobie. Szkoda, że te pokebole takie tanie. No ale dobra, okej, pierwszy booster. Jeżeli to ma być nasz znak, że dobrych dropów, to powiem wam, że elegancko. Zobacz, jak się nagrywa. Albo nie, dobra, już potem sobie zobaczę. Okej, Houndurek, Aplinek, Executor, Binding Mochi, Rescue Board. O, kolejny pokeball. Sneasel. Okej. No i Dadan's Purse, Seeking, Floor. O, to co to? To tak można? Żeby wyleciał. Widzieliście? On wyleciał i nadal mam dwa rewersy? I... Hmm? Tak powinno być? Okej, okej. Czyli mamy... I tak... Bo wydaje mi się, że to powinno polecieć za reverse, ale może... Może coś pomyliłam. Okej. Riolu. Dajcie znać, czy otwieracie, albo czy w ogóle udało wam się kupić taniej, bo ja tutaj gdzieś pewnie wkleję. O, mamy w reversie fajnie. Screamtaila i Jolteona. O, same w ogóle ewolucje lecą nam z tych, z, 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 tych, tych boosterków na samym końcu samej ewolucji. Fajnie by poleciała jakaś prawdziwa. Ale tak, czy udało wam się kupić w jakiejś przystępnej cenie? Wiem pewnie, że um, wielu się udało. Też niektóre sklepy robiły jakąś fajną ofertę, nie wiem, zobacz film, coś tam, więc no fajnie jakoś do tego podeszły. No ja się czuję trochę, wiecie, um, o, kolejny Wilfion, widzicie? Um, no ja się czuję nie najlepiej z tym, że za tyle kupiłam. To jest bardzo, bardzo, bardzo dużo i No, no wiecie jak jest. jest no to jest gigantyczna cena dziewięćset za troszkę, troszkę pokeboli <laughs> i, i jakichś reversów tak naprawdę. Deeplinek, Area. O, mamy pokebola, mamy Screamtaila i Heatrana i Florionka. Same ewolucje na samym końcu. No i tu mamy kodzik. Coś im się te kodziki nie najlepiej nadrukowały. Jeszcze dziesięć, dziesięć, dziesięć. Ja się zastanawiałam, czy może nie zrobić tak, że wiecie, kupić sobie jakąś ewolucję zamiast tego. No ale zwątpiłam w siebie i kupiłam to. Już pomyślałam, że kurczę, mata super, będę sobie chodzić z nim na turnieje, Pinsir, Briar i Tyranitar X. Jeszcze go nie miałam, jeszcze go nie miałam, jeszcze ani raz go nie wyciągnęłam. Spoczko. Teraz Tyranitar jest w tej nowym, nowym secie jest też Tyranitar. W pre-release można go wyciągnąć. Właściwie miałam iść w niedzielę, ale miałam ten turniej u siebie w pracy, więc musiałam tam być i nie mogłam pójść na mojego pre-release'a. To był mój drugi pre-release, a teraz byłam, wiecie, zajarana w ogóle czym grać, co sobie powinnam e, zrobić z tej talii, Munkidori i kolejna ewolucja. Co jest? Więc, więc tak. No na razie nie idzie mi najlepiej chyba. Na, na razie słaby, słaby, słaby S P C. Dobra, mamy Dripiego, Miltanka, Profesorka, Aromatizi, e, Rescuera, um, Turo, Shaymina, Fluttermane i to jest Pokeball. To jest Pokeball. Ok, kolejny Pokeball, Area i Leafeon. Kolejny, <laughs> kolejna ewolucja, ale no kurczę, nie takiej ewolucji bym chciała, nie taka, nie taka ewolucja, nie, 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 nie. Dobra, no ale nie poszłam, pójdę teraz w niedzielę, no i mam nadzieję, że może na tym pre-release'ie dropnie mi jakaś Cynthia, nie? Z tego Build and Battle. Dobra. Więc liczę na to. Co tam jeszcze może... Okej. <laughs> Nie widziałam tęczowej obwódki, więc wiadomo, że to nie e, ewolucja żadna, ale mamy... Jezus Maria. Dobra. Czy to nie powinno być... To jest holo? Nie, no holo wypadło. No... Ciekawe, czy on jest więcej warty przez to, czy mniej warty. Mamy Iwi. Iwi, kochana, przynieś mi. Ja już bym chciała, nie wiem, jakąś najtańszą. Nie wiem, może... O, coś tam, coś tam się błyszczy. O, umbreon i Eksik. Umbreon i Eksik i kodzik. Okej. Ja, no, dobra, cofam, nie chciałabym najtańszej. Jeżeli o to chodzi, to właśnie nie chciałabym takiej najtańszej. Chciałabym po prostu, nie wiem, czy Eevee, czy Florionka, to, to po prostu jedną najmniejszą po prostu chciałabym. Okej, zostały tylko trzy boosterki.
Obawiam się, że będę mieć najgorszego S P C K. Amarys. O, <laughs> nic nie widzę, żeby się błyszczało. Great Tusk. Hippopotas. O, Fezandipiti. Z Masterballem. To jest Masterball tym razem. Może ja też źle widziałam. Nie no, chyba wszystkie miałam Pokebole. I Archaludon. No i kodzik dla Was. Ja już akurat na szczęście mam tych kodzików sporo. No ale wbiłam sobie w aplikację, prawie mam zrobionego, chociaż tam Prismatica. Dziękuję wszystkim, co, co mi podesyłają nieraz. W ogóle ostatnio powiedziałam, że potrzebuję troszeczkę, bo nie mam jak grać, bo wszystko tutaj na odcinkach um, dałam wam, dałam, dałam do skorzystania. Yy, I Ursaluna, kurde bele, naprawdę lichy. Okej. Ostatni booster.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ostatni booster. Lopunny, Dreepy, Miltank, o, Profesor, Suicune, Janine, Bronzong, Golden w Pokeballu, Janie Secret i, i Brassius. No nie miałam tego trenera, nie miałam tego trenera, no ale nadal to jest trener. To jest trener, a za box dałam tyle. No, jeżeli chodzi o dropy, to raz, dwa, dwanaście. Dwanaście dropów. No dwanaście dropów, ale jakie to były dropy? No, no. O, to jest grane po prostu. Czy było warto? No nie było warto, już chyba lepiej sobie kupić tę promo kartę, jeszcze moja, widzicie, jak jest wycięta, kurczę, bele. No nic, tyle ode mnie, już do tego nie wracam, już więcej tego gówno nie otwieram. Co to w ogóle jest? Co to, co to jest w ogóle za gówno? Boże, jaki ten dodatek jest straszny. Normalnie jakby człowiek otworzył, no nie wiem, ja otworzyłam ile? sto pięćdziesiąt tych boosterów? Więcej, chyba więcej już otworzyłam niż sto pięćdziesiąt. No to by coś poleciało, no a tutaj, no tutaj jest dramat. To jest po prostu, proszę Państwa, porażka, patologia, najgorszy dodatek ever. Nie chcę już tego otwierać.